Lellobee City Farm.
Cześć! Tym kwiatkom jest zimno. Nim weźmiemy je do środka, rozweselmy je piosenką.
Gdy czujesz się naprawdę źle, ja pocieszyć umiem cię, bo jestem showmanem, kocham scenę, no to co? Zaczynajmy show! Zaczynajmy show! Każdy może z nami robić to, jeśli tylko chce. To nie trudna sprawa, a poza tym to zabawa. Po prostu naśladujcie mnie. Kręć o tak!
Kręć o tak!
Na mój znak!
Kręć na znak!
Kręć, kręć!
Kręć, kręć!
Kręć, kręć, kręć!
Tak!
Zróbmy dobry show! Zimowy show! Bo jestem showmanem, kocham scenę. No to co? Zaczynajmy show! Czy czujecie się już lepiej? Nie potrzeba ci specjalnie nic, by występ dobry dać. Zwykła rzecz sprawi, że dużo się może dziać. Z grabiami tańcz!
Tańcz, tańcz!
Taniec z łopatą!
Tańcz, tańcz!
I z taczką tańcz!
Tańcz, tańcz!
A ty wiadro masz!
Tak! Zróbmy super show!
Zimowy show! I taka moja rada jeszcze ta: żonglować spróbuj czym się da, owocami, warzywami też. I dwoma, i trzema, iloma tylko chcesz, żongluj!
Żongluj!
Żongluj, żongluj!
Żongluj, żongluj!
Żongluj, żongluj, żongluj! Żongluj, żongluj, żongluj! Żongluj, żongluj, żongluj!
Żongluj!
A teraz połączmy wszystko razem! Kręć o tak!
Kręć o tak!
I tańcz jak my!
Tańcz, tańcz!
Żongluj jak ja!
Żongluj tak!
Dla mnie uwag brak! To był super show!
To był super show! Lellobee Show!
Tak!